Hej, witam Was z cytrusowej dżungli. Ostatnimi czasy było trochę mniej filmików. Miałem dużo roboty i też zabrałem się tutaj za przerabianie trochę terenu przy szklarni, żeby było więcej miejsca na kolejny sezon. Także tutaj sobie zrobiłem tą ścieżkę i zabrałem trochę trawnika i dołożyłem tutaj właśnie więcej kamieni. Tu jeszcze tylko końcówkę muszę dokończyć. Także też z przekładaniem nawadniania trochę roboty było, dlatego ostatnimi czasy było trochę mniej materiału. Na razie tak powkładałem tylko coś tam do donic. Potem będą tutaj w donicach jakieś rośliny. Zobaczymy dokładnie jeszcze co. Ale trochę więcej teraz miejsca się zrobi, żeby powykładać trochę roślin, bo w przyszłym roku chcę mieć więcej cytrusów na dworze niż w szklarni. Szklarnia jest super, jeśli chodzi o przedłużenie sezonu i na to, żeby były owoce słodsze, ale jest to upierdliwe, jeśli chodzi o szkodniki, bo mają tam tak dobrze, że się strasznie mnożą. A cytrusy, które stoją na dworze, są dużo, dużo zdrowsze i w dużo lepszej kondycji. Także w przyszłym roku chciałbym, żeby szklarnia była prawie pusta w tych miesiącach, powiedzmy od czerwca do końca sierpnia. A tak, też się trochę pozmieniało w składzie, to jeszcze na ten temat zrobię materiał, ale cytrusy, które nie podchodziły mi smakowo, wyleciały z cytrusowej dżungli i też trochę cytrusów doszło. Tu są na przykład dwa, które wczoraj przywiozłem, pomarańcza i cytryna. Dziś mają po 2,30, 2,20 cm wysokości. Także też jeszcze trzeba będzie je przesadzić. Także dzieje się i w najbliższym czasie pojawi się trochę więcej materiału. Pozdrawiam, trzymajcie się.